Po pierwsze gratuluję trenerowi Urbanowi i Legii zasłużonego zwycięstwa, bo w przekroju całego meczu była zespołem piłkarsko o klasę lepszym. My ograniczaliśmy się po zdobyciu bramki do przemieszczania się w strefach gry na kontry, których no nie było niestety. W końcówce pierwszej połowy szkoda tych sytuacji, kiedy Kamil Adamek i potem Sebastian Ziajka, gdy wywrócił się. Mieliśmy sytuację na to, żeby do przerwy schodzić z wynikiem dwa zero, pomimo że wcześniej Legia miała sytuację, no ale tak to jest w piłce, że jak się nie wykorzystuje, to potem tak to niestety wygląda. W drugiej połowie Legia nas totalnie zepchnęła. Brakowało nam tego, co, tego, co rok temu do, lepiej, dużo lepiej funkcjonowało, mianowicie utrzymania się przy piłce po odbiorze i, i, i kontrataków świeżych zawodników. I tutaj no, daliśmy się za bardzo stłamsić i bramką dla Legii pachniało w każdym momencie. Szkoda mi zawodników, bo jeżeli do osiemdziesiątej drugiej minuty e, utrzymuje się korzystny rezultat, zostaje gdzieś tam na zegarze osiem minut plus doliczony czas i z nieba zeszliśmy do piekła w kilka minut. Bramka na jeden jeden Żyry totalnie nas rozkleiła, spadła pewność siebie i za chwilę konsekwencja, następna bramka Furmana i dobicie Radowicza w końcówce. Także mogę tylko chłopcom pogratulować serca, biegu, biegania za, za zawodnikami Legii, bo byli naprawdę dzisiaj dużo, dużo lepiej dysponowani.